Witam Was na kanale. Dziś dla odmiany zajmiemy się takimi małymi bateriami, cztery sztuki. Baterie są do wkrętarki marki Niteo, baterie dwunastowoltowe, według starego nazewnictwa dziesięć osiem wolta, pojemność jeden przecinek trzy amperogodziny, rok produkcji dwa tysiące piętnasty rok, zatem niespełna dziesięć lat, a baterię i wkrętarkę mam tutaj od właściciela kanału Wszechmocnie Uzdolniony. Na kanale tym możecie dowiedzieć się coś więcej na temat metali kolorowych, ogólnie odzysku. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, co się opłaca, a co się nie opłaca aktualnie rozbierać i oddawać na skup, polecam sobie zajrzeć na kanał tutaj Wszechmocnie Uzdolniony. Ok. Sprawdzimy sobie pojemność baterii, jaka została. Jedną tu już mamy naładowaną. dwanaście czterdzieści pięć. Zatem podpinam pod obciążenie. Bo bym zapomniał pokazać, tutaj mamy baterię rozebraną, ogniwa o pojemności jeden przecinek trzy amperogodziny, a my sobie zastos-, zastosujemy ogniwa markowe Samsungi dwadzieścia pięć R o pojemności dwa i pół amperogodziny. Mamy podłączoną baterię pod obciążenie i sprawdzimy sobie pojemność. Bateria przy rozładowaniu powinna mieć około dziewięć woltów, zakładając trzy wolty na, na ogniwo. Nie wiem, czy elektronika tutaj odetnie nam napięcie przy około dziewięciu woltów B M S. Nie znam tutaj zasady jego działania. Rozłączyliśmy tutaj obciążenie przy dziewięciu woltach. Pojemność, jaką tutaj można zauważyć, osiemset dwadzieścia trzy przy obciążeniu około dziewięciu do dziesięciu amper. Ale sprawdzimy sobie teraz, jaki pobór prądu ma ta wkrętarka z naładowanej baterii. I tak, mamy tutaj naładowaną naszą baterię dwanaście pięćdziesiąt osiem i sprawdzimy sobie teraz, jaki apetyt na prąd, na ampery ma wkrętarka. Sprawdzimy sobie na wolnych obrotach.
dwa przecinek dwa ampera z obciążeniem trzy ampery. A sprawdzimy sobie teraz na mocniejszym obciążeniu. Spróbuję ją tutaj przytrzymać osiem amper. Bateria nie ma tutaj wydajności, to jest druga bateria. Strasznie nam tutaj słabnie wkrętarka. Czyli ta tutaj bateria jest kompletnie zajechana, nie ma wydajności prądowej, jak widzieliście. Sprawdzimy sobie następną tutaj baterię. Maksymalny jaki ma tutaj. I tutaj mamy bardzo dobry przykład, dlaczego z pozoru taka niewielka wkrętarka, która wydawałoby się nie ma jakiegoś dużego zapotrzebowania na prąd i przy regeneracji baterii czy próbie naprawy baterii ktoś sobie pomyśli, a dam sobie ogniwa jakieś z baterii rowerowej, jakieś tak potocznie nazywane laptopówki, które nie mają wydajności prądowej i z reguły ogniwa niewysokoprądowe mają wyższą pojemność niż ogniwa wysokoprądowe, to mamy tutaj bardzo dobry przykład, że nie należy tak robić. Bateria zbudowana na ogniwach niewysokoprądowych zachowywałaby się dokładnie tak samo, rozłączałaby się nam wkrętarka, przekładałoby się to na jej krótką pracę po prostu na takiej baterii. No a jaki apetyt na prąd, ile amper potrzebuje taka wkrętarka? Zobaczcie sami. Mamy na pierwszym biegu i ja ją tutaj będę hamował tak z wyczuciem, zobaczymy jaki pobór jest. W granicach szesnastu siedemnastu amper. Ok, zatem około dwunastu amper powiedzmy przy takim średnim obciążeniu. To sprawdzimy sobie jeszcze jedną bateryjkę, tą, która tutaj gorzej jeszcze wypadała, dwanaście przecinek sześć wolta naładowana i obciążamy sobie ją prądem. U, i już nie ma prądu. Ta bateria nam tutaj obciążenia trzynastu amper nie wytrzymała. Zobaczymy, co się tutaj podziało. dwanaście pięćdziesiąt pięć. Bateria jest kompletnie zajechana. Podłączamy jeszcze raz.
I tutaj jest bardzo dobry przykład, dlaczego pojemność baterii należy sprawdzać pod dużym obciążeniem. dwanaście pięćdziesiąt pięć, pięć amper, osiem amper wytrzymuje nasza bateria, ale przysiad mamy do dziewięciu woltów od razu. Jeszcze raz spróbujemy tutaj obciążyć, czy wydoimy coś. Oj, jest przysiad. Kompletnie nie wydala nasza bateria. Obciążymy ją mniejszym prądem. dwanaście pięćdziesiąt, prawie dwanaście i pół wolta. Obciążymy ją prądem pięciu amper i sprawdzimy, jaką ma tutaj pojemność. Bardzo szybko przysiada nam tutaj napięcie do dziesięciu woltów. I tutaj należy pamiętać, że nasza wkrętarka miała apetyt na średnio dwanaście piętnaście amper, w piku do dwudziestu amper przy obciążeniu. Także przy dużym obciążeniu wkrętarka po prostu staje. Jak mogliście zauważyć, nasza bateria tutaj kompletnie jest zajechana, nie wydala prądowo, obciążenie było tylko pięć amper. Wkrętarka ma apetyt na dwadzieścia amper w piku przy dużym obciążeniu, a średni pobór jest w granicach osiem dwanaście amper. Zatem jeżeli wkrętarka ma pobór do dwudziestu amper w piku, dobrze jest zastosować ogniwa, które mają taką wydajność prądową. W tym przypadku Samsungi dwadzieścia pięć R mają wydajność prądową dwudziestu amper ciągłą, w piku bodajże trzydzieści. Ok, zatem co? Rozbieramy baterię, bierzemy się za robotę z baterią. No to bierzemy się za zrobienie pakietu, rozbieramy naszą baterię. Tutaj nie będzie problemu z układem, co jak było połączone, ponieważ jak ma się tutaj więcej baterii, to najłatwiej sobie dać drugą, tak aby sobie od niej odpatrzeć później przy montowaniu. Takich baterii też nie robi się bardzo często, także mogą tutaj sprawić jakieś problemy w postaci zmontowania, co jak było, jeśli się nie porobi zdjęć lub nie zapamięta, ale jest ich więcej, także to nie jest problem.
Tutaj będę się starał odzyskać te elementy przekładki, izolację, tak aby je wykorzystać. Tutaj przy okazji, jak mamy zdjętego B M S-a, warto sobie przejrzeć, czy nie ma jakichś nadpaleń tutaj na elementach, czy nie są przegrzane. No jak widać, jest tutaj ok. No i teraz sobie tutaj zbudujemy pakiet. Sprawdzimy sobie tutaj napięcie na ogniwach, czy są jednakowe, tak abyście po mnie nie krzyczeli w komentarzach. Jest ok. Tutaj nie było pokazane, akurat nie włączyłem nagrywania. Delikatnie odchyliłem, zgrzew odpadł, praktycznie w ogóle nie trzymał. Możecie tutaj zauważyć, praktycznie nie ma śladu przegrzania. Taka ciekawostka. Jak tutaj nam trzymie. Targa blachę. Mamy tutaj przygrzane blaszki, pakiecik zgrzany, taśmą go jeszcze tutaj trzymię. Od tego sobie odpatruję. Teraz zgodnie z tymi tu połączeniami się wszystko połączy. Jeszcze takie jedno pytanko, testuję sobie akurat mikrofon. Napiszcie w komentarzach, czy lepiej słychać, czy też lepiej bez mikrofonu.
Odnośnie mojego pytania, czy lepiej słuchać przez mikrofon, też jestem tego zdania, że lepiej bez. Słuchajcie, złożymy sobie tutaj teraz nasz pakiecik, zlutujemy go, zalutujemy dokładnie. Oczywiście między ogniwami są przekładki kaptonowe, tak jak było w oryginale.
Więc tak, mamy złożoną bateryjkę. Z doświadczenia i z tego, co widzę na YouTube, oglądam także dużo innych tutaj twórców w, tem, w tej tematyce. Mało kto lubi robić z tego typu bateriami. Tu jest po prostu ciasno, bardzo jest to takie niewygodne w składaniu. Napięcie sprawdzałem, sprawdzimy jeszcze raz. Mamy tutaj napięcie, czyli bateria nam tutaj na pinach ma to, co powinna mieć. Także oporność tutaj na pinie T H sprawdzimy sobie w ładowarce. Jak widać, bateria się nam ładuje. Jeszcze zobaczymy sobie pod wkrętarką, czy nam działa. No, pasowałoby sprawdzić jeszcze pojemność tutaj, jaka jest. Tak, bateria naładowała się. Sprawdzimy sobie tutaj, do jakiego napięcia. dwanaście sześćdziesiąt trzy. Podłączymy sobie pod obciążenie. piętnaście amper. Jak widać, wytrzymuje. Ale zrobimy sobie teścik na około dziesięciu amperach. No więc tak, pojemność, jaką uzyskujemy tutaj w baterii, jest to dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt miliamperów. Także nie uzyskamy tutaj nigdy pojemności nominalnej, tak jak jest podane na ogniwach, ponieważ Narzędzie czy też bateria nam odłącza przy około trzech woltach na ogniwie. Ja tutaj odłączyłem ręcznie. Bateria oczywiście nagrzała się, jak widzieliście, jest to układ jeden P. dziesięć amperów tutaj wypadkowe obciążenie było z jedenastu amperów, zakończone na dziewięciu, zatem zakładamy około dziesięć amperów obciążenia tutaj takiego wypadkowego. Myślę, że wynik bardzo dobry. Tak samo pozostałe baterie są zrobione, no nie będę Was tu zanudzał już pokazywaniem kolejnych baterii. Także to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam. Do następnego. Cześć.